Freedom istnieje, bo powiem, chciałem zawsze mieć takie miejsce, w którym będę mógł się realizować, decydować i czuć się wolny tak naprawdę. I chciałbym, żeby te miejsce dla innych też było takim miejscem, gdzie czują tą wolność, gdzie mogą realizować swoje pasje, mogą się rozwijać, mogą się spełniać.
Wybrałam Freedom, bo czułam, że to jest to. Wybrałam Freedom, bo pracują w nim fantastyczni ludzie, jest znakomita atmosfera, a poza tym Freedom to świetna kultura pracy, to znakomici profesjonaliści i to ten kierunek rozwoju pośrednictwa, który absolutnie mi odpowiada. Budowanie i kreowanie zupełnie nowej jakości, budowanie nowych wartości i naprawdę pokazanie rynkowi, jak może wyglądać standard pracy pośrednika i jak naprawdę powinno wyglądać polskie pośrednictwo.
Dla mnie decyzja była bardzo prosta i jasna. To polska marka pracująca w oparciu o najwyższe standardy. Siła bycia w grupie jest niepodważalna. Jesteśmy w firmie, która śmiem twierdzić, że będzie zmieniała standardy na polskim rynku nieruchomości, więc same pozytywy. Cieszę się, że tu jestem.
Wybierając Freedom Nieruchomości, tak naprawdę to ja nie widziałem innej drogi, bo to jest jedyna marka, która jest w stanie na skalę ogólnopolską odmienić rynek nieruchomości i w ogóle wizerunek agenta nieruchomości.
Zafascynował mnie sukces, jaki osiągnął oddział Freedom w Olsztynie.
We Freedom znalazłem skrupulatnie poukładany świeży pomysł na prowadzenie biura, kapitalną atmosferę, która przyciąga, świetnych i zaangażowanych przede wszystkim ludzi, z którymi czuję wsparcie, z którymi czuję tak naprawdę silniejszy wiatr w żaglach.
Podjąłem współpracę z Freedom, ponieważ uwierzyłem w ludzi, którzy to tworzą. Są to ludzi pełni pasji, doświadczenia i chęci doskonalenia się, tworzący, wprowadzający na rynek nieruchomości nową jakość i standardy. A że za każdym projektem stoi człowiek i zawsze wierzę w ludzi, którzy to tworzą, dlatego podjąłem współpracę z Freedom.
Do Freedom przyciągnął mnie Paweł. Paweł i jego historia.